Nazywam się Monika Urlik, pochodzę z Warszawy. Do programu przekonała mnie jego formuła, bo pomyślałam sobie, że może po raz pierwszy będzie ważne to, jak ktoś śpiewa. Dzisiaj przyjechali do mnie przyjaciele, przyjechali też do mnie członkowie chóru mojego, naszego The Voice.
Monika! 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 Monika to siłaczka, tytan pracy, e, wspaniała dziewczyna i ma wspaniały głos, wspaniałe możliwości, co będziecie mogli zobaczyć.
Problem w tym, że talent trzeba usłyszeć, a nie zobaczyć.
Liczę na to, że po udziale w tym programie otworzą się przede mną różne perspektywy y, muzyczne. A może uda mi się zrobić solową karierę? Nie wiem. Zobaczymy.
Czy trenerzy poznają się na jej talencie? Kilka kroków do sławy.
Nie! <laughs> Nie mogło być inaczej. Jeszcze dwa.
Jest. Jest Andrzej.
Naciskaj!
Standing ovation, standing ovation. Super!
Genialna Mania!
Od pierwszych dźwięków po prostu czułam, że jesteś przede wszystkim rybą w wodzie.
Tak, jestem.
I to jest, to jest, no i to jest fantastyczne.
Kocham śpiewać.
Masz ogromną pasję, zarażasz nią.
Dziękuję bardzo.
I ja się czuję zarażona.
Mam nadzieję, że ciążą nie zarażam.
A jesteś w ciąży? O Jezu!
Dopiero się teraz, dopiero teraz się zorientowałem.
Nie! Ja też mam nadzieję! <laughs>
No.
Wspaniale, wyglądasz wspaniale, wspaniale.
No, gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Wow.
Gratulujemy absolutnie.
Jestem zaszokowana.
Wspaniały stan. Nawet,
Może usiąść naprawdę.
Wzruszona.
nawet trochę zazdroszczę. E,
Ja też.
To moje trzecie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Trzecie?
to jeszcze fajniej. Wiesz co? Ty masz jakieś A D H D kompletne w śpiewaniu właściwie.
Tak, to prawda. W życiu chyba też.
Ja musiałem kliknąć, ja musiałem się odwrócić, ja musiałem cię zobaczyć yy, i to, co mi się najbardziej podobało, to, że ty z głosem robiłaś, co chciałaś. To było fantastyczne.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Z głosem i z nami. Z nami też.
No.
Wykonań tej piosenki było chyba tysiąc siedemset. E, najlepsze zawsze są oryginalne, ale ty zbliżyłaś, zbliżyłaś się do ideału.
To prawda. Dziękuję.
E, dlatego właśnie powinnaś wybrać moją drużynę.
Nie, nie słuchaj.
Kocham wszystkich Państwa. I naprawdę jest mi bardzo ciężko, że muszę wybrać, ale wybieram.